Niejednokrotnie rozmawialiśmy na temat Sylwestra. Teraz jest sporo zmian w T V P. Ja wiem, że wy artyści jesteście bukowani dużo wcześniej e, na tego typu daty. Właśnie, czy w tym roku już coś wiadomo o Sylwestrze?
Na razie nic nie wiadomo. To nawet, nawet i w ubiegłym roku to wszystko tak się, yy, że tak powiem, od, odwlekało w czasie i yy, właściwie gdzieś tam końcówka listopada, może nawet na początku grudnia, żeśmy się dowiedzieli, że, że, że gramy w Zakopanem.
Ale teraz właśnie są jakieś na przykład odczuwalne zmiany dla was jako artystów e, po e, tej zmianie w telewizji polskiej?
To znaczy powiem tak, że nie grałem zbyt dużo koncertów z Telewizją Polską. Właściwie to można policzyć na palcach. W ubiegłym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, zagrałem jeden koncert na hmm, chyba gdzieś tam na po, południowym zachodzie, tam w okolicach chyba Bochni, nie, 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 nie Bochni, tam koło tej kopalni słynnej, tak? Tam już nie pamiętam dokładnie, jaka to była miejscowość, na rozpoczęcie w maju. No i później drugi koncert sylwestrowy, Sylwestra w Zakopanem. I to tyle, a tak poza tym to gramy, gramy swoje rzeczy, tak więc my koncertujemy na terenie całej, całej Polski, od, od Sopotu po właściwie po Gorzów Wielkopolski, po Jasło, po, po Białystok, oprócz tego koncerty zagraniczne. Jesienią taka fajna traska się szykuje. Ponownie, bo w ubiegłym roku też byliśmy właśnie prawie miesiąc czasu, graliśmy i koncerty i, i, i w Chicago, i w Nowym Jorku, i w New Jersey. Dużo tego się dzieje. No, <laughs> tutaj spra- sprawy telewizyjne, jeżeli ktoś się zwróci z prośbą zagrania mm, jakiejś imprezy sylwestrowej, no to bardzo chętnie, bo w, w ubiegłym roku miałem też zapytania i z Polsatu, i, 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 i od Telewizji Polskiej. I na takiej imprezie powinni grać zespoły wykonawcy, którzy są bardzo popularni, a ja nie ukrywam, że <laughs> moje piosenki są chętnie, chętnie grane na różnego rodzaju imprezach, czy to wesele, czy to, czy to jakieś tam chrzciny, czy, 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 czy studniówki. No nie wiem, czy, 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 czy ta nowa ekipa, która w tej chwili obecnie zarządza telewizją, ale pewnie jeżeli ktoś jest, coś jest dobre, to pewnie zaproponują, żeby ktoś wystąpił. Jak nie ja, to ktoś inny z, z branży muzycznej. Ale, ale na brak koncertów nie narzekam także. Ale jeżeli będę miał taką propozycję od Telewizji Polskiej, to wiadomo, że Telewizja Polska robi fajne rzeczy, bo, bo, bo to są koncerty naprawdę na bardzo wysokim poziomie, jeżeli chodzi o nagłośnienie w ogóle, o cały, o cały wystrój sceny i tak dalej. No to... Ale i Polsat robi fajne rzeczy. <laughs>